Biblioteka Publiczna w Broku w trosce o swoich mieszkańców postanowiła przystąpić do ciekawego projektu ogłoszonego przez Narodowy Bank Polski oraz Fundację Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego. Jako fanki nowych technologii napisałyśmy projekt, którego celem jest pomoc osobom dojrzałym w poruszaniu się w świecie finansów. Ku naszej uciesze zakwalifikowaliśmy się do udziału w szóstej edycji projektu o finansach w bibliotece. No to do dzieła. Rozpoczęła się akcja promocyjna. Przygotowałyśmy plakaty, które rozwieszałyśmy na słupach ogłoszeniowych. Zostawiałyśmy je we wszystkich sklepach i instytucjach na terenie miasta i gminy Brok. Przygotowałyśmy setki ulotek, które wręczałyśmy naszym czytelnikom i nie tylko. A nawet dzięki uprzejmości księdza proboszcza spadliśmy z ambony podczas niedzielnej mszy. Wrzuciłyśmy informacje do sieci. Czekałyśmy dwa tygodnie do wyznaczonego terminu spotkania organizacyjnego. Rekrutacja trwała. I oto nastał oczekiwany dzień. Ku naszemu miłemu zaskoczeniu w dniu trzydziestego września dziarskim krokiem wkroczyła do biblioteki spora grupa seniorów chętna poszerzać swoją wiedzę. Zapoznałyśmy uczestników kursu z podstawowymi zagadnieniami dotyczącymi jego realizacji. Seniorzy w drodze głosowania wybrali pięć obszarów tematycznych, które były omawiane na spotkaniach. Emocje, które nam towarzyszyły podczas cotygodniowych spotkań. Pierwsze spotkanie. Strach przed nieznanym i towarzysząca nieśmiałość. Aby przełamać pierwsze lody, jako wyszkoleni szkoleniowcy wprowadzamy serdeczną atmosferę i zachęcamy wspaniałymi słodkościami. Drugie spotkanie. Nieśmiałość pokonana. Walczymy o zbudowanie pewności siebie wśród kursantów. Trzecie spotkanie. Zachęceni seniorzy złapali bakcyla komputerowego. Czwarte spotkanie. Seniorzy przychodzą na szkolenie uśmiechnięci, pewni siebie, zadają mnóstwo pytań. A my w dalszym ciągu staramy się, aby spotkania były atrakcyjne. Zapraszamy ekspertów z banku i policji.
Piąte spotkanie. Integracja i determinacja. Seniorzy pracują w parach, pomagają sobie nawzajem, są zaangażowani w intensywną pracę. Czy kurs był przydatny? Posłuchajmy wypowiedzi naszych seniorów.
No, kurs, proszę Państwa, taki zorganizowany dla osób w moim wieku i trochę mniej, i trochę więcej. Uważam, że bardzo przydatny, dlatego że w tym takim świecie, który tutaj, w którym żyjemy, na przykład w naszej tu miejscowości, to człowiek nie ma takiego do czynienia, szczególnie w naszym wieku, w moim wieku, z komputerem, z internetem, z jakimiś tam kontami w ogóle. I przybliżenie, przybliżenie dla osób tutaj przychodzących do klubu seniora tego tematu uważam za bardzo pożyteczne.
I jestem szczęśliwa, że znalazłam tu i teraz, że się znalazłam w tym wszystkim, dlatego że kurs był prowadzony w bardzo taki łagodny i przystępny sposób. Robiły to panie z biblioteki i byłam zachwycona sposobem prowadzenia tego wykładu. I cieszę się, że zyskałam tyle wiadomości. Będę mogła rozmawiać z wnukami, bo kiedy ja rozpoczynałam swoją pierwszą pracę, to ja liczyłam na liczydłach takich zwykłych i zostawiłam te liczydła, żeby moje wnuki zobaczyły. A teraz będę mogła z wnukami rozmawiać.
Jako senior, który miało, miał, mało miał styczności z komputerem, dużo się nauczyłem. I dziękuję wszystkim organizatorom i zapraszam razem z koleżanką serdecznie do korzystania przez seniorów z takiego kursu.
Byłam uczestnikiem kursu finansowego w Miejskim Domu Kultury w Broku, zorganizowanym przez organizatora panią Młynarczuk. Bardzo jestem zadowolona z, z takiej propozycji, że mogłam skorzystać. Wiele się nauczyłam na tym kursie i mam nadzieję, że będę mogła robić przelewy bezpośrednio z domu, nie wychodząc, bo w naszym wieku są różne sytuacje, że człowiek czasami zachoruje, a termin spłaty przychodzi danego dnia i, i nie ma komu wpłacić. Także bardzo to przydatne i zalecałabym i polecałabym wszystkim seniorom, aby mogły skorzystać z takiego kursu, żeby było im łatwiej żyć w tej starości naszej.
Realizacja projektu pozwoliła nam przekazać naszym mieszkańcom, osobom w wieku pięćdziesiąt plus, umiejętności niezbędne do poruszania się w świecie finansów. Nasza dzielna dwudziestka kursantów uczyła się, jak korzystać z bankowości elektronicznej, jak racjonalnie planować swoje domowe wydatki oraz inwestować zaoszczędzone pieniądze.
Jesteśmy dumne z brokowskich seniorów, bo są wyjątkowi. Współpraca z nimi była czystą przyjemnością.